Niektórzy ludzie nie wierzą, że gdy medycyna zawodzi, można pomóc drugiemu człowiekowi energią. Niestety, często się mylą.
Znany z cudownych uzdrowień mistrz bioenergoterapii Ireneusz Stobiecki to ostatnia nadzieja chorych. Jego księgi uzdrowień to setki cudów. Pan Leszek, jak twierdzi, ledwo się poruszał, a teraz może tańczyć. Posłuchajmy wypowiedzi kolejnej uzdrowionej osoby przez Ireneusza Stobieckiego.
Nazywam się Leszek Mickiewicz. Tu w, w Chicago jako tłumacz działam. Także ja wiarygodną jestem osobą. Ja znów byłem u Stobieckiego. Ja, w, ja jestem inżynierem, w duchy nie wierzę, ale jak mnie boli krzyż, tak, że nie mogę się wyprostować, idę do Irka, po, po, pomacham tymi rączynami przez pięć minut i wychodzę wyprostowany. To jest jak cuda znika. Teraz znów, już ledwo się ruszałem, a dzisiaj mogę tańczyć. I, i coś w tej bioterapii jest. Oczywiście u, u takich jak Stobiecki, bo tam pan znajdzie na ulicy piętnastu. Przeważnie rano jak się budzę, mam plecy, jakby mnie ktoś wsadził deskę. Nie mogę się ruszyć, nie mogę się zgiąć. Jak, się za, jak, jak zapomnę się i gwałtownie się zegnę, koniec. Już mnie boli, boli, boli. I do tego stopnia, że w samochodzie mi usiąść trudno. Muszę długo, długo siadać, siądę i jadę. Wychodzę jak lunatyk, jak, jak połamaniec. I przychodzę tutaj. <laughs> On mnie tam uśmiechnie się i, do, i porobi te swoje czary. I to pomaga, pomaga, ewidentnie pomaga. To jest... Co to jest? Nie wiem. Ale to, i to nie, nie, niejednokrotnie. Ja już traktuję pana Stobieckiego jako aptekę, jako lekarza. Jak mi dolega, to przychodzę.
Pan Leszek traktuje Ireneusza Stobieckiego jak aptekę. Gdy mu coś dokucza, przychodzi i zostaje uzdrowiony. Tym razem z powodu silnych bóli nie mógł się wyprostować. Osoby zainteresowane spotkaniem z dyplomowanym mistrzem bioenergoterapii Ireneuszem Stobieckim mogą zamówić wizytę. Telefon siedem siedem trzy kierunkowy dwa osiem trzy jeden pięć zero pięć dwa osiem trzy jeden pięć zero pięć.